Chodź. Chodź, Funia. Funia. Funieczka.
Ona ma swój świat.
Funioniunia.
Gdzie ona tam chodzi?
Nie idź do kopalni.
Dać jej kiełbasę? Ona chomikuje.
Tak, ona sobie tam zawo...
Chomikuje na, na gorsze lata?
Mhm. A potem nie może znaleźć i przekopuje cały ogródek.
Naprawdę?
I macie darmowe przekopywanie ogródków. To jest Jeli. Jeli jak zwykle bystry.
Wzrok.
Jak woda w klozecie.
<laughs>
Ania jak zwykle urocza.
Jak zwykle kłamiesz.
I jak zwykle ja.
Była jasna, była czysta jako białej róży kwiat, a on był recydywistą i gdzie mógł tam kradł. Spotkał ją pod awangardą. Grzecznie spytał, idziesz czy nie? Choć mu odmówiła twardo, wziął na chatę.
A czemu nie?
Chata jego była zacna, miała adapter, kilka płyt. Na kolację ćwiartka chleba i jabłka litr.
Czy ta historia ma swój koniec?
Nie.
<laughs> Funia! Chodź, Funia, chodź, chodź.
Rzuci kiełbaskę. Ojej.
Jezus, jak walczy. Wyszła. Funia.
Tu rzuci kiełbaskę i ona sobie ją zaniesie znowu.
Funia. Uwaga. <laughs> Gdzieś ona poszła. Gdzie jest Funia? Tam jest Funia.
Gdzie? A teraz ona
Patrz, gdzie ona idzie.
Kiełbasą? Kiełbasa. Szukam gdzie zachować, ty. Ale ja.
O kur...
Tam zachowuję korzenie.
Funia! Funia, bo matkę... <laughs> Mat, mat, matkę wkurwisz.
Tak, prawda. Ale jaja.
Generalnie kwiatków w tym roku nie będzie.
Nie będzie.
Bo buldożer się wziął do roboty.
Ale ją utrzymać z na spacer to jest przejebane. Jak ze, ze smyczem to jest masakra.
Funia. Chodź, chodź, Funia. Siad. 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 Reaguje na takie komendy?
Siadaj, Fergie. Siad. <laughs> Reaguj albo nie. Ona ma...
Bo ona, ona ma parcie na szkło.
No to jest, to jest bardzo mądry pies.
<laughs> Siad.
Mówisz jej, idziesz albo nie, ona idzie albo nie.
Idziesz albo nie.
Siad.
Dosyć?
Co? Ty właśnie, skąd to się wzięło?
Skąd?